Kargul, podejdź do plota. A na co? Podejdź. Jak ja podchodzę.
Witaj, rodaku, sąsiedzie, Polaku lepszego czy gorszego sortu, katoliku czy ateisto, kibicu drużyny słusznej czy tej przeciwnej. Chciałbym ci opowiedzieć o tobie. Pliki cookies, historia wyszukiwania, statystyki działania w internecie i nowa ustawa o policji pozwalają w dużym stopniu przewidzieć twoje zachowanie. Jeżeli głosowałeś na PiS, reagujesz na argumenty z mniejszą agresją niż pozostali zwolennicy tej partii. Bo przekraczasz właśnie średnią długość oglądania naszych filmów przez twój sort. Myślisz jeszcze, że dasz radę znaleźć jakieś kontrargumenty. Jeżeli głosowałeś na inne partie, spodziewasz się ostrej masakry PiS i wałkowania tematu katastrofy, która jest w tym filmie tylko tragiczną przyczyną oskarżenia. No właśnie. Oskarżam cię, że dziesiątego kwietnia zabiłeś prezydenta w Smoleńsku, a ten film jest na to dowodem. Spokojnie, nie robimy sobie żartów ze Smoleńska jak Macierewicz. Przyczyną katastrofy w Smoleńsku jest naprawdę część ciebie. To twoja zdolność do nienawiści w stosunku do drugiego Polaka. Zaczynając dowód w tej sprawie, przeniesiemy się do roku dwa tysiące piątego, kiedy przeciwnicy polityczni jeszcze się do siebie uśmiechali.
Lech Aleksander Kaczyński. Jak widać, elementów kontynuacji jest nieco więcej.
Czy ja lubię pana premiera? Osobiście bardzo lubię z nim rozmawiać. Od dwudziestu pięciu lat, czy nawet więcej, bo chyba żeśmy się regularnie zaczęli spotykać w osiemdziesiątym trzecim, czwartym roku.
No, bez przesady.
Znaczy chodzi o spotkania, w jakim sensie, co bez przesady?
No z tym, żeby to na randki nie wyszło. No,
A, no.
Nie no, żart, żart.
Przecież, no, żartuj dalej. No później politycznie bywało różnie, ale ja osobistą sympatię zachowałem. Natomiast jak to z panem premierem jest, to niech on sam mówi.
Ja w ogóle staram się lubić ludzi. I w związku z tym także w tym zbiorze jest pan prezydent Lech, Lech Kaczyński. Na pewno współpraca zawsze jest lepsza niż, niż konflikt.
Na to pojednanie po prawie pokoleniu trwania trzeciej Rzeczpospolitej przyszedł już czas.
Te zdjęcia właściwie szokują. Przywykliśmy do izolowania się obozów politycznych P O i PiS, do mowy nienawiści między nimi. Dobrze pamiętamy na przykład, że Lech Kaczyński po wygranych wyborach w dwa tysiące piątym roku meldował bratu wykonanie zadania, ale mało kto pamięta, co powiedział chwilę wcześniej. A powiedział tak.
Chciałbym zwrócić się do Donalda Tuska z wyrazami najszczerszego szacunku i sympatii. Czajcie? Polska jeszcze bardziej potrzebuje zgody. Chciałem się zwrócić o tę zgodę oparte na prawdzie do naszych przyjaciół z Platformy Obywatelskiej. No ludzie. Abyśmy szybko zakończyli prace dotyczące wspólnego rządu, żebyśmy ten rząd utworzyli. Abstrakcja. Rok dwa tysiące piąty był w ogóle przełomowy dla debaty wewnątrz dawnej Solidarności. Popis to koniec Solidarności. Koniec Solidarności w Polsce. Do koalicji między PiS i Platformą oczywiście nie doszło. Środowiska, które były sobie jeszcze tak niedawno bardzo bliskie, szybko zaczęły produkować różnice między sobą. Produkować nienawiść. PiS znalazł też świetnych nauczycieli w tym zakresie. Swoich nowych koalicjantów, populistów i nacjonalistów. Przez kolejne lata widać, że PiS odwołuje się coraz bardziej do elektoratu radykalnego, populistycznego. Za dziadka w Wehrmachcie Kaczyńscy jeszcze przepraszają, ale za wy stoicie tam, gdzie stało ZOMO? Już nie. Donald Tusk też nazywa emerytki głosujące na PiS moherami. Rozpoczyna się wojna polsko-polska.
Super partia, kurwo! Super partia!
Jak ja was kurwy nienawidzę!
Ale proszę panią, Niemcy byli lepsi niż Volksdeutsche, a wy jesteście Volksdeutschami.
I jak ja wami kurwy gardzę! Jak ja się za was kurwy wstydzę! Gdy za granicę czasem zajrzę! Jak ja się wami kurwy brzydzę! Jak ja was dobrze kurwy znam!
To tylko liberałowie i takie oszołomy jak wy.
Uch ty, konusie ty!
Kultury, kultury!
Ta nienawiść zagraża dzisiaj demokracji. Kiedy trzecia R P wyszła z kryzysu gospodarczego lat dziewięćdziesiątych i ludzie przestali głosować za opcją gwarantującą stabilizację gospodarczą kraju, a zaczęli głosować ideologicznie, monolit narodowy, jakim jest Polska, okazał się de facto państwem wielokulturowym. Pomiędzy kulturą dawnego zaboru niemieckiego i rosyjskiego istnieje przepaść. Tą przepaść politycy nie tylko nie zasypują, oni ją pogłębiają, oni ją wykorzystują. Dokładnie tak samo, jak to było w drugiej R P. To ideologiczna nienawiść Polaka była przyczyną zamachu na prezydenta Gabriela Narutowicza w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. I nie da się zaprzeczyć, że gdyby premier i prezydent w dwa tysiące dziesiątym roku byli w stanie wsiąść do jednego samolotu i oddali wspólnie hołd pomordowanym w Katyniu Polakom, to do katastrofy by nie doszło.
Gdyby żyła polsko-polska solidarność, tolerancja Polaków wobec Polaków, to żyłby też Lech Kaczyński. Bezpośrednią przyczyną tragedii jest więc niezgoda narodowa i budowanie nienawiści w debacie publicznej. Mieliśmy jeszcze ostatnią szansę. Żałoba dwa tysiące dziesiątego roku była ostatnim momentem powrotu do Solidarności. Ostatnią szansą, którą przegapiliśmy.
No podszedł liso.
A teraz zdejm czapkę, jak ja zdjął.
A, a na co mnie to?
Na okoliczność, że nasza wędrówka ludów już się zakończyła. I trzeba było wojny, żeby zdobyć pokój. A teraz płacz. Władek, nie wstydź się, płacz. I tak nikt nie widzi. Wszystkie i tak płaczą.
No, Władek!
Ach, ty maleńki, jak Maryniu, ty
Żałobę przerwały strzały i wybuchy. Wybuchy propagandy. Bo niedaleko miejsca tragedii dziewiątego kwietnia był Antoni Macierewicz, znany z przekazywania obcym wywiadom danych polskich agentów i nazywania tego patriotyzmem. Nie pojechał na miejsce katastrofy, ale podobno jeszcze tego samego dnia mówił o szansie na obalenie rządu P O. Kiedy zaprzęgł tragedię do celów propagandowych, wojna polsko-polska stała się dla ufających mu wyborców de facto wojną na śmierć i życie. Przecież zdrajcy zabili nam prezydenta. Nic więc dziwnego, że w największe święto narodowe w roku dwa tysiące dziesiątym i później w dwa tysiące jedenastym w stolicy zamiast święta mieliśmy zamieszki, mieliśmy bijących się Polaków.
Jak ja was kurwy nienawidzę! I jak ja wami kurwy gardzę! Jak ja się za was kurwy wstydzę! Gdy za granicę czasem zajrzę! Jak ja się wami kurwy brzydzę! Jak ja was dobrze kurwy znam! Jak ja się bardzo ludziom dziwię, którzy wybrali taki złom!
Zabiliśmy prezydenta. Gdybyśmy to rozumieli, rocznice katastrofy mogłyby się stać rocznicami pojednania, okazjami do wyciągnięcia do drugiego Polaka ręki. Tymczasem najbliższa rocznica będzie najprawdopodobniej świętem demonstracji poparcia dla konkretnej partii politycznej, wykorzystującej katastrofę w swojej propagandzie od sześciu lat.
Po ulicach Warszawy prawdopodobnie przejdzie morderca prezydenta. Nienawiść. Wiesz już, że zabiłeś prezydenta, ale co z tym dalej zrobić? Jak skończyć nienawiść w Polsce? Subskrybuj kanał i przekaż ten film znajomym albo powiedz im to, co tutaj usłyszałeś. Może dzięki tobie ktoś zastanowi się, może nawet kogoś uratujesz od nienawiści polsko-polskiej.